Dzień dobry, Julia Czekowska z tej strony. Moi drodzy, ostatnim czasem dużo mówimy o gramatyce polskiej. Gramatyka polska jest dość skomplikowana. Skomplikowana nawet dla samych Polaków. Ważka, tak? Ale musimy tego się nauczyć. E, już znamy, kiedy piszemy U otwarte, U zamknięte, kiedy, kiedy piszemy H przez C H i przez samo H, tak? Kiedy piszemy e, dwuznaki i spółgłoski miękkie. E, proszę przypomnieć sobie, kiedy piszemy U otwarte i U zamknięte. U zamknięte piszemy, kiedy zmienia się na O, A, E, tak? A U otwarte piszemy w wyrazach, na, kiedy w wyrazach na początku, na początku słowa, kiedy U, tak, otwarte, w końcu słowa, na przykład Kasiu, tak, w zakończeniach unek, uszek, usz, tak, i w czasownikach zakończenia jakich uje, ujesz, tak? I wyobraźcie sobie, moi drodzy, że jednego razu prezydent Polski Bronisław Komorowski napisał, że słowo ból przez U otwarte, ale przecież wszyscy znamy, że U zamknięte piszemy, kiedy zmienia się na O, tak? Ból. Ból Bronisław Komorowski napisał w ten sposób. Patrzcie tutaj. Tak. A my znamy, że to jest błąd. To jest błąd, że musiało być napisane przez U zamknięte. Patrzcie. Bo zmienia się na O. Na przykład mnie boli, tak? I właśnie i wtedy Bronisław Komorowski napisał ból przez U otwarte i napisał nadzieję w ten sposób. I patrzcie końcówkę nadziei. To też błąd. Musi być napisane tak.
Patrzcie. Tak musi być napisane. Dzisiaj powiem Wam, dlaczego tak musi być napisane. I właśnie wtedy był taki skandal przez to, dlatego że to prezydent Polski popełnił błąd w dwóch słowach i właśnie wszystkie media, w wszystkich gazetach było napisane e, ból prezydenta nie ma nadziei. <laughs> Wszędzie to było napisane. Więc, więc tak, musimy uczyć się gramatyki, żeby nie popełniać błędy, ale wszyscy my ludzie możemy popełniać błędy. Musimy, ale musimy się uczyć. Więc tak, proszę otworzyć zeszyty i zapisywać tytuł pisownia i, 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 i. I więc tak, kiedy piszemy i? I pisz na końcu wyrazu, który w formie podstawowej kończy się na nia, na przykład pustyni, skrzyni. Tak. I i pisz w wyrazach zapożyczonych z innych języków. Języków warto je zapamiętać. Historii, komedii. Tak, to dobrze. Proszę sobie napisać. I pisz na końcu wyrazu, który w formie podstawowej kończy się na nia. Pustyni, skrzyni. I i pisz w wyrazach zapożyczonych in, z innych języków. Komedii, historii. I, i pisz zawsze na końcu wyrazu, po samogłoskach. Nadziei, właśnie to, co Bronisław Komorowski się zmylił, tak, że napisał błąd w ten sposób. Proszę zobaczyć. Proszę popatrzeć na to słowo. To jest błąd i to jest dobrze. I szyi. Bo tutaj samogłoska, patrzcie, samogłoska E.
A zaraz uwaga. Pisz i w wyrazach kolonii, opinii, linii, mimo że ich forma podstawowa to kolonia, opinia, linia. Opinia to znaczy dumka. Na przykład um, twoja opinia na coś, tak? Na przykład co ty o tym myślisz? To można powiedzieć, jaka twoja opinia? Co o tym sądzisz, tak? Proszę napisać sobie. Pisz i, i w wyrazach kolonii, opinii, linii, mimo że ich forma podstawowa to kolonia, opinia, linia. Pisaliście? Na zadania domowe poproszę popatrzeć w alfabet polski, wybrać z niego, z niego e, samogłoski, spółgłoski, tak, i dwuznaki. I wypisać z niego, czyli samogłoski, dwo, dwie kropki i napisać, co to jakie, spółgłoski jakie i dwuznaki. Czyli samogłoski це голосні, spółgłoski, голосні, які ми знаємо. A, E, tak? Tak właśnie i w języku polskim. I e, spółgłoski to przyголосні, bu, pu, tu, tak? I dwuznaki, jakie my znamy? C H, tak? H, to, to znaczy R Z, to znaczy Ż, Ż, tak? I nauczyć się tych reguł, bardzo proszę. Dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.